Witam dla Państwa i tylko dla Państwa utalentowana, piękna i zdolna piosenkarka Angelina Jolie. Zapraszamy. Witaj.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Może zacznijmy od takiego lekkiego pytanka. Czy Pani stresuje się przed wejściem na scenę?
No, lekkie pytanie, ale no, to jest bardzo duży stres, gdyż jedna pomyłka i może być wypominana i później można rzec, że kariera idzie na dno.
Rozumiem. A może jaki typ muzyki Pani śpiewa? A może mogłaby Pani nam coś zaśpiewać? Kawałek jakiś, chociaż jakiejś piosenki?
No oczywiście, mój ulubiony typ muzyki to rock oczywiście, no wie pani, w las kotek, na płotek i tak dalej. To moje ulubione wykonanie.
W jakim wieku fani przychodzą na Pani koncerty?
No są to i nastolatki, i dwudziestolatki. Ostatnio nawet się zdarzyło, że pani emerytka przyszła, no już na wózku inwalidzkim, co prawda, i z wnuczkiem, no ale przyszła i matka dziecko przyprowadziła, więc no zależy.
Naprawdę, jak miło! A może Pani nam zdradzi, o czym Pani marzyła, będąc małym dzieckiem, taką w pierwszej, drugiej klasie dziewczynką?
No jak byłam w pierwszej klasie, to bardzo, ale to bardzo chciałam zostać nauczycielką, ale już później policjantką, pielęgniarką, no i tak została piosenkarką, lecz na studiach już chciałam zostać aktorką, lecz zmieniłam kierunek jednak na piosenkarstwo.
No, to gratuluję ciekawych pomysłów.
Dziękuję.
A ile Pani ma naprawdę dzieci? I Pani naprawdę jest po ślubie, czy to tylko takie brednie gazetowe?
To znaczy, to nie są brednie, no bo tak od 2 kwietnia jestem w bardzo szczęśliwym związku i no dobrze, no mogę tutaj wyznać wam tajemnicę, mam synka.
Naprawdę, o gratulacje!
Dziękuję bardzo.
A co najbardziej Panią denerwuje w Pani fanach?
No może zacznę od tego, no zakładanie na tych portalach internetowych, tych fanklubach, na przykład tam Nasza Klasa i zakładanie jakichś głupich albumów, czy może fikcyjnych kont, to mnie strasznie denerwuje, gdyż widziałam swoich już chyba ponad setne konto i to mnie irytuje wręcz. Albo, no rozumiem po koncercie tam autograf czy jakaś fotografia, ale w życiu osobistym, jeśli mnie spotkają gdzieś na chodniku czy gdzieś, od razu no podlatują, to mnie denerwuje, jak hieny.
No, rozumiem tak w części. A może nam Pani może zdradzić, nie wiem, ile Pani czasu poświęca na rozmawianie ze swoim mężem?
O, przepraszam. No, cześć kochanie. Nie no, co ty nie przeszkadzasz? No dobrze, dobrze, obiadzik dobrze, dobrze, no dziękuję, no na razie. A przepraszam, to właśnie mój mąż, no wie pani, taki troskliwy.
No rozumiem. To ile Pani czasu poświęca na rozmawianie z mężem, pisanie bądź jakieś e-maile, nie wiem.
No, z mężem to bardzo dużo czasu poświęcamy dla siebie. No, najczęściej to jest komunikator gadu-gadu, lecz dzwonimy do siebie i rozmawiamy. No i można rzec, że idealny związek.
No to gratuluję jeszcze raz, życzę dalszych sukcesów w małżeństwie, żeby pani się nigdy nie myliła na scenie. No, bardzo dziękuję.
Dziękuję. A wy, drogie dzieci, pamiętajcie, rok jest najlepszy. Blaskotek na płotek.